Totalny blamaż, blamaż na całej linii rządu Donalda Tuska, Kosiniaka-Kamysza i Hołowni. Sytuacja jest naprawdę dramatyczna. Polska złotówka słabnie skrajnie do euro, mimo wysokiego oprocentowania, ale ten film będzie o spółkach Skarbu Państwa i o polskiej giełdzie, która jest jeszcze śmieszniejsza i potwierdza to, o czym mówię od zawsze, to, o czym mówię, że spółki Skarbu Państwa to jest takie miejsce, z których wyciąga się tylko kasę po to, aby produkować takich Obajtków, jego następców. Spółki Skarbu Państwa to takie miejsce, z którym, z którego wypompowywuje się pieniądze na jakiś tam użytek kogoś, prawda, jak półtora miliarda złotych z Orlenu do szwajcarskich banków i nikt nie wie, gdzie są pieniądze i nie będzie wiedział. Jedna osoba odsiedzi pięć lat, druga osoba odsiedzi trzy lata, czwarta osoba dostanie wyrok w zawieszeniu, a półtora miliarda do rozdarcia jest. Tak to właśnie wygląda. Spółki Skarbu Państwa to są ciemiężyciele narodu polskiego. Taka jest rzeczywistość. Dlaczego takie stanowisko? To nie jest moje stanowisko, to jest stanowisko każdej normalnie myślącej osoby pod kątem ekonomicznym, gospodarczym, inwestycyjnym. Proszę zobaczyć, co się stało. Spółki Skarbu Państwa znowu wracają na swoje miejsce. To jest szokujące, jak zła sytuacja jest spółek Skarbu Państwa, jak źle zarządzane są spółki Skarbu Państwa, jak źle zarządzane są spółki Skarbu Państwa z WIG dwadzieścia. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Co się stanie z tym WIG dwadzieścia? Czy WIG dwadzieścia wreszcie będzie kosztował tyle, ile powi- powinien kosztować? Otóż nie. Ja ciągle powtarzam, że proszę bardzo, tutaj mamy dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem za WIG dwadzieścia. Przypominam, WIG dwadzieścia to dwadzieścia największych spółek notowanych na polskiej giełdzie G P W, giełdzie papierów wartościowych. No i WIG dwadzieścia, e, głównie WIG dwadzieścia, te dwadzieścia spółek, no największą wagę mają spółki Skarbu Państwa, czyli to takie miejsca, które Polakom się wpaja, że muszą należeć do partii, znaczy się do państwa, no i że tam muszą zasiadać partyjne kacyki. No, yy, yy, bardzo często tak jest, że generalnie czasem zasiadają tam partyjne kacyki, no ale yy, yy, są tacy wyborcy różnych partii, że oni wtedy wierzą, że to nie są partyjne kacyki, no bo oni wtedy mówią, że to są specjaliści, prawda? Yy, na przykład yy, P O, P O opowiadało, że zapisu to partyjne kacyki, a już opowiadają, że za ich, za ich rządów ich nominaci w spółkach Skarbu Państwa to już nie są partyjne kacyki. Chichot, chichot, żart historii. Szanowni Państwo, spółki Skarbu Państwa, proszę bardzo.
Tutaj pokażę Państwu, jak polski naród jest rżnięty, szanowni Państwo, na kawałki finansowo y, przez tak zwane spółki Skarbu Państwa i nie ma najmniejszej, najmniejszego powodu, aby spółki Skarbu Państwa istniały jako spółki Skarbu Państwa. Spółki Skarbu Państwa powinny przestać istnieć właściwie z dnia na dzień, a akcje, które posiada państwo, powinny zostać sprzedane narodowi polskiemu. Dlaczego? Proszę bardzo, dlatego. Szanowni Państwo, to jest wykres y, początku, y, od samego początku spółek Skarbu Państwa. Proszę bardzo. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku mamy to samo. Akcje, czyli cena tych spółek rosną, spadają, rosną, spadają, rosną, spadają, rosną, spadają, rosną, spadają. I to jest po to, że jak sobie urosną, żeby sprzedać zyskiem, a potem, żeby na dole kupić, gdy będą zawalone. Sprzedać zyskiem, kupić, żeby e, potem był zysk, gdy sprzedamy drogo. I te spółki Skarbu Państwa właśnie od prawie czterdziestu lat zachowują się tak, jak się mają zachowywać. E, czyli tylko i wyłącznie na spółkach Skarbu Państwa zarabiają nominaci partyjni i zarabiają ci, którzy kupują je tanio, potem sprzedają drogo. Ale cały naród, państwo polskie, gospodarka nic na tym nie zarabia. Nawet nie jest to neutralnie, tylko skrajnie na tym tracimy. Tłumaczę dlaczego po raz następny. Eee, około, jeżeli sobie spojrzymy na przykład, to tutaj sobie spojrzymy trzydzieści lat do tyłu na przykład, zobaczmy sobie tutaj rok, o tutaj mamy, nie wiem, dziewięćdziesiąty dziewiąty powiedzmy tutaj gdzieś. Spółki Skarbu Państwa, dwadzieścia spółek notowanych na polskiej giełdzie, największych na G P W, kosztowało tyle co dzisiaj. Czy tyle co dzisiaj, czyli dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć lat temu yy, wycena była taka sama jak dzisiaj. Cóż to oznacza? To trochę tak, jakbyś miał firmę, ta firma by się rozrastała, wymieniałbyś samochody, yy, pracowników miałbyś coraz lepszych, yy, przychody byłyby coraz większe, no bo to przecież coraz więcej pieniędzy jest na świecie, prawda? M trzy rośnie, więc spółka jest wyceniana, płaciłbyś dywidendy, coraz więcej pracowników. W dziewięćdziesiątym dziewiątym zarabiało się siedemset złotych, dzisiaj w tych spółkach zarabia się pięć tysięcy złotych, prawda, czy dziesięć tysięcy złotych. Nominaci partyjni zarabiają miliony, miliardy są wypompowywane do szwajcarskich banków i nikt nie wie, gdzie są, szanowni państwo. No i zamiast budować sobie szpitale, zamiast dużo zarabiać, no to właśnie tak to wygląda, że pieniądze są utapiane w spółkach Skarbu Państwa, prawda? No ale i PiS i P O uważa, że te spółki Skarbu Państwa to one są bardzo strategiczne. No cóż, no któż by nie uważał, że coś dla niego jest strategiczne, jeżeli można sobie wypompować półtora miliarda złotych i nikt się o to nie upomni. No to jest to oczywiście strategiczne dla kieszeni tych wszystkich ludzi.
Szanowni Państwo, wyobraźcie sobie, że macie tą firmę, ta firma się ciągle remontuje, no i ta firma kosztuje tyle samo, co trzydzieści lat temu. Albo macie dom, kupiliście trzydzieści lat temu, w domu wszystko remontujecie, wymieniacie, wszystko, kominy, kafle, wszystko czyściutkie, ładniutkie, fajniutkie, tak jak wejdziecie na stację na przykład Orlenu, dzisiaj, abyście weszli trzydzieści lat temu, no to one się zmieniały pięć razy, prawda? pięć razy były stawiane i na nowo. Nowe samochody, nowe wszystko. Jest to oczywiste, że samochody kiedyś były pięć razy tańsze, dzisiaj są pięć razy droższe, ziemia dziesięć razy droższa i tak dalej, ale spółki Skarbu Państwa nie są droższe, szanowni państwo, nie są. Spółki Skarbu Państwa cenowo nie rosną. Szanowni państwo, rzeczy, które są w spółkach Skarbu Państwa, są po tyle samo, co dwadzieścia lat temu, mimo to, że rzeczy urosły przez dziesięć lat dziesięciokrotnie, czyli tysiąc procent. No na przykład takie złoto dwadzieścia trzydzieści lat wzrosło, szanowni państwo, osiemset procent, tysiąc procent i tak dalej, i tak dalej. Spółki Skarbu... Ja bym nie miał problemu z WIG dwadzieścia, gdyby WIG dwadzieścia po prostu rósł, a WIG dwadzieścia tylko się zapada, rośnie, zapada, rośnie. I szanowni państwo, zamiast te pieniądze, które są w tych spółkach Skarbu Państwa, przeznaczyć na budowę szpitali, na to, żeby nasi lekarze leczyli nas, żeby, szanowni państwo, nie było tak, że my produkujemy lekarze, a oni potem yy, leczą Berlińczyka, Brukselczyka i tak dalej, i tak dalej za nasze pieniądze, a polskie babki i polskie dziadki nie mają za co się leczyć, bo produkują sobie, płacą na lekarzy, którzy potem wyjeżdżają. Przecież to jest jakiś obłęd, szanowni państwo. Tak samo spółki Skarbu Państwa nie są po to, żeby pomagać narodowi, żeby naród tu zyskiwał, tylko po to, żeby zyskiwali y, ci i tak zwani inwestorzy, spekulanci, prawda? Ja do tych spekulantów nic nie mam, bo jak są frajerzy do ostrzeżenia, no to cóż, taki jest świat. No a właśnie takimi frajerami jest właśnie cały naród polski, który wierzy, że spółki Skarbu Państwa mu są potrzebne. Widzicie, to tak jakbyście sobie wybudowali dom czterdzieści lat temu i naprawdę, wiecie, bo jak domu nie remontujesz, no to dom się zapadnie, jak nie ogrzewasz, to się zapadnie, jak nie malujesz i tak dalej, to zagrzybieje, jak nie wymienisz rury, to rury są stare i tak dalej. No ale rzecz jest w tym, że w tych spółkach Skarbu Państwa wszystko jest nowiutkie, ładniutkie i fajniutkie, a one ni w ząb nie rosną cenowo. Szanowni Państwo, no i tak to właśnie wygląda. Dzisiaj WIG dwadzieścia powinien mieć cenę około dwadzieścia tysięcy, a nie dwa i pół tysiąca. Donald Tusk pokazał, że jest niemotą gospodarczym, że za jego czasów po dwóch latach rządzenia przez Donalda Tuska wszystko <clears throat> leci w dół, nic nie rośnie. Tak, rośnie inflacja, rośnie zadłużenie, rośnie oprocentowanie i rośnie, szanowni państwo, euro do polskiej złotówki, tak jak dzisiaj.
Tak więc naprawdę <clears throat> to są dramatyczne momenty. To jest bardzo smutne, szanowni państwo, bo ja, wy, my, wszyscy na tym tracimy. Wszyscy na tym tracimy. Spółki Skarbu Państwa powinny być, szanowni państwo, spieniężone nam, Polakom. Jeżeli sto tysięcy pisowców uważa, że spółki Skarbu Państwa są takie fajne, takie strategiczne i są dobrze zarządzane, to niech sobie kupią ich akcje. Jeżeli sto tysięcy peowców uważa, że spółki Skarbu są takie fajne i ważne, to niech kupią ich akcje. Jeżeli yy, Obajtki i jego podobni mówią, że są takie fajne, to niech sprzedadzą swoje włości i kupią akcje spółek Skarbu Państwa. Jest to oczywiste, jest to proste, jak budowa cepa. Tylko że dlatego, iż z Polski wyjeżdża i wyjechało miliony ludzi, I Q w Polsce skrajnie zmalał. A jeżeli I Q w Polsce skrajnie zmalał, to ludzie nie trybią, co się do nich mówi, bo niby to dlaczego mieliby mówić. Przed chwilą przeczytałem komentarz jakiejś pani, która mi powiedziała, bo pokazała na filmie, pod filmem na temat upadającego systemu emerytalnego, pożal się Boże, napisała, że o, te dane, które podaję, to są chyba nieprawdziwe. Ojej, i widzicie, no to akurat wyjechała z niskim I Q prawdopodobnie i powie, że są nieprawdziwe. No dlatego ja podaję dane na wykresach, dane z wykresów rządowych, z danych z, danów, z dan rządowych. No i tam, jeżeli chodzi o system emerytalny, też pokazuję specjalnie dane rządowe, z rządowych stron, z wykresów. No ale akurat ta osobliwa pani powiedziała, napisała, że chyba te dane, które pokazuje, to są nieprawdziwe. No i zrozumcie to, jak niskie I Q musi mieć taka baba. Ale faceci te, też takie kocopoły kleją. Jak niskie I Q musi mieć taka osoba? Widząc, że pokazuje dane, wykresy oficjalne, oficjalne, a nieoficjalne są jeszcze gorsze, no ale w nieoficjalne to właśnie ludzie nie wierzą. Więc pokazuje oficjalne, które są bardzo złe, no i potrafią powiedzieć, że pokazuje niewa-, złe dane, że ja sobie je rysuję. Rozumiecie to? Ludzie są tak niektórzy głupi, że potrafią powiedzieć, że dane ze stron rządowych, które można zweryfikować w trzy sekundy, w trzy sekundy, są nieprawdziwe. Naprawdę, wiecie, uwierzcie mi, naprawdę, szanowni państwo, uwierzcie mi, że ludzie są tak skrajnie ograniczeni, dlatego Polaków można tak rżnąć. Specjalnie się podaje prawdopodobnie w danych, że Polacy, Polacy w Polsce mają wysokie I Q, co jest nieprawdą. Polacy w Polsce mają coraz niższe I Q. Coraz niższe I Q.
Coraz niższe I Q mają, szanowni państwo. I Q w Polsce skrajnie spada, bo najwyższe I Q z Polski wyjeżdża. Brain drain. Brain drain. Brain drain, szanowni państwo. Tak, dlatego można wysyłać półtora miliarda do Szwajcarii i nikt się nie jorgnie. Dlatego, szanowni państwo, na komisariatach, w sądach, w prokuratorach, na prokuraturach ludzi traktuje się jak ostatnich debili i człowiek się zastanawia, jeny, czy ja jestem w stalinowskiej katowni, czy ja jestem w leninowskiej katowni, czy jestem w sądzie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, czy jestem u prokuratora dwa tysiące, czy jestem na milicji, czy policji. Nie, tam się traktuje po ludzi jak w stalinowskich, leninowskich, prawda, takich instytucjach, tylko im dać możliwość, to by robili to co samo, co za Stalina Polakom. Tylko dać im możliwość. Tylko dać im możliwość, aż tylko czekają, szanowni państwo, żeby Polaków trak-, bo traktują się, się jak debili, jak za Stalina, tylko że jeszcze nie robią tego, Polak, po części robią, to prawda, robią, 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 ro-, robią też, są takie myki, prawda, w Polsce przecież nie ma wolności, w Polsce istnieją takie, szanowni państwo, instytucje, że można człowieka bez wyroku, gdy wypije jedno piwo, zamknąć na dwadzieścia cztery godziny, pobić go, okraść, jeszcze kazać mu za to zapłacić bez wyroku i nikt ci za to odszkodowania nie zapłaci. Szanowni państwo, takie są rzeczy w Polsce. Tak, zamyka się bez wyroku, jeżeli wypijesz piwo i pałkarzowi, milicjantowi, y, spodo-, i to i, i spokojnie, kilkadziesiąt procent Polaków to lubi, im się to podoba, bo mają stalinowską, leninowską, czerwono-komunistyczną, bolszewicką, faziolowską mentalność. Y, taką zrobi, no kilkadziesiąt procent Polaków takich jest, no ale policjanci właśnie tacy są też, prawda? I to podejrzewam, że większa połowa, większość niż połowa policjantów taka jest. W znacznej części oni mają mentalność milicjanta, im się to podoba, że człowieka można zamknąć po wypiciu piwa, bez wyroku, pobić go, poniżyć, prawda? No i potem takiemu nic się, to są staliniści, to są mentalni staliniści, leniniści, no i nic z tym narodem nie zrobisz. Polakom nawet się wpoiło, szanowni państwo, że w Polsce mamy wzrost gospodarczy, prawda? Proszę bardzo. Polakom się wpoiło, że mamy wzrost gospodarczy. Proszę bardzo, jaki mamy? Od dwa tysiące ósmego roku przez dwadzieścia lat mamy taki wzrost gospodarczy, że polska y, gospodarka z pięciuset trzydziestu pięciu miliardów od dwa tysiące ósmego roku, szanowni państwo, wzrosła do ośmiuset dziewięciu miliardów, czyli tylko trzysta miliardów z pięciuset miliardów, sześćdziesiąt procent przez dwadzieścia lat. To są śmieszne liczby w porównaniu do tego, jak wzrosła na przykład gospodarka Wietnamu, Tajlandii, Filipin, Wietnamu, proszę bardzo, Wietnamu yy, tutaj mamy z dziewięćdziesiąt dziewięć na czterysta dwadzieścia dziewięć. Filipin też sto pięćdziesiąt procent wzrosła, w Tajlandii też tam dwieście, sto pięćdziesiąt procent. Takie wzrosty są, to są wzrosty gospodarcze. Polska gospodarka od wejścia do Unii Europejskiej nie rośnie. Polska gospodarka, patrzcie, w komunistycznym Wietnamie gospodarka rośnie cztery razy szybciej niż, szanowni państwo, w Polsce. Taka jest, taka jest rzecz, szanowni państwo, taka jest rzecz. Taka jest rzecz w Filipinach, w Tajlandii, prawda? Taka jest rzecz, tak rośnie gospodarka za granicą. No ale widzimy, tak to, szanowni państwo, jest, yy, ale tak jest, jeżeli premier Polski, gdy inflacja dobija do siedmiu procent, wyskakuje i robi sobie tiktoczka, tiktoczka taki jak jakiś chłoptaś, prawda? O, patrzcie, inflacja nam spadła z pięć przecinek trzy na cztery przecinek dziewięć, zapominając dodać, że w tym samym czasie spłynęły wartości inflacyjne żywnościowe, które pokazują, że żywność wzrosła sześć przecinek osiem, rok do roku sześć przecinek siedem procent. Zapominając dodać, że złotówka mu spada, zapominając dodać, że mamy cztery razy wyższe, trzy razy wyższe oprocentowania kredytów hipotecznych, zapominając dodać, że ceny nieruchomości w Polsce są napompowane trzy czterokrotnie, zapominając dodać, że Polska społecznie i, szanowni państwo, ludnościowo leży, że się wyludniamy. No po prostu partacze nad partaczami, partaczami poganiani. Szanowni państwo, i właśnie mamy tutaj ten efekt. Taka to jest właśnie rzecz. Ja Polsce nic dobrego nie wróżę. Nie wróżę. Nie wróżę, szanowni państwo, nie wróżę. Naród, który się cieszy, że można ludzi pobić i wsadzić, yy, po, bo wypił piwo yy, bez wyroku, brzydzę się takimi ludźmi, którzy brzydzę się intelektem, duchem i sercem takich ludzi i osobami takimi, którzy uważają, że to jest okej. Brzydzę się nimi, szanowni państwo, brzydzę się pogarszającą sytuacją korupcyjną. Ko- korupcja w polskich sądach, w polskich policjach, na polskich prokuratorach powiększa się, szanowni państwo. Państwo coraz bardziej skorumpowane, zoligarchizowane, szanowni państwo, skrajnie ogłupione. Tak, brzydzę się, szanowni państwo, spółkami Skarbu Państwa, brzydzę się sytuacjami, gdy można wysłać gdzieś półtora miliarda złotych i nie wiedzieć, gdzie są te pieniądze i jeszcze, szanowni państwo, zostać wybranym, szanowni państwo, do Parlamentu Europejskiego. Tak, brzydzę się, szanowni państwo, takim czymś, brzydzę się, bo ten, kto się nie brzydzi, to ja nie wiem, czym on się wtedy brzydzi, szanowni państwo, bo no, trza, takimi rzeczami trzeba się brzydzić. Każdy miliarder, każdy miliarder, który by wysłał półtora miliarda do szwajcarskich banków, o, to on by wiedział co do złotóweczki, gdzie jest jego półtora miliarda złotych. No, Ale te to niemotki, niemotki nie wiedzą. Mateuszek nie wie. Mateuszek nie wie, gdzie jest półtora miliarda, bo on przecież tylko tam pracował. On tylko był premierem, on tylko tam pracuje. Przecież on nie jest za nic odpowiedzialny. Yy, yy, prezesy, prezesy Ostrajtki też nie wiedzą. Przecież on tam tylko pracuje, to nie jest jego wina. On tylko jest prezesem spółki Sky, on nic nie wie. Premierek też nic, oni nic, szanowni państwo, nie wiedzą, a przecież yy, Dudeń też nic nie wie, szanowni państwo, bo wtedy walczył, walczył i się starał o cudze narody, yy, rozdawał pieniądze, wpuszczał bandytów. Ta, to tego rodzaju ludzie. Polska nie będzie bogata, a już niedługo prawdopodobnie, niestety, z wielkim żalem stwierdzam, że polski system emerytalny może się totalnie zapaść, tak najlepiej znienacka pewnie to zrobią, żeby ludzie, yy, wiecie, no nie zgrzytali zębami, prawda? Bo jest to dziwne, że w bogatych krajach, w których P K B jest o dwa trzy razy wyższe niż w Polsce, trzeba pracować czterdzieści lat i dostanie się emeryturę dopiero w sześćdziesięciu, wieku sześćdziesięciu ośmiu lat, a w Polsce wystarczy piętnaście i można dostawać emeryturę w wieku pięćdziesięciu lat, prawda? No to, no to wiadomo, że to, szanowni państwo, no takich rarytasów długo, to jak takie rarytasy leżą na stole, to każdy się rzuci i każdy się nażra, jak się nażre, to go brzuszek zacznie boleć, prawda? I potem wszystko zasra. Taka jest rzeczywistość, szanowni państwo, w Polsce. Polska to skorumpowany, zasrany, zakłamany, szanowni państwo, system gospodarczy, który yy, wcale nam nie urósł. To jest kłamstwo, że Polska rośnie. To jest skrajne kłamstwo. Polska, szanowni państwo, polskie G B P urosło sześćdziesiąt procent od roku dwa tysiące ósmego, a polscy ekonomiści chodzą i powtarzają, że my się rozwijamy. Szanowni państwo, my żeśmy to się rozwijali w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, ale na pewno nie po dwa tysiące ósmym. Szanowni państwo, my dogorywamy. Polska się skrajnie wyludnia, a gigantyczny wzrost Mateuszka i Kaczyńskiego i Dudunia i Łudzyka i tych jego przebierańców, którzy używają naszej świętej wiary dla swoich biznesów, szanowni państwo, dla swoich celów polityczno-biznesowych, to proszę zobaczyć wspaniały wzrost gospodarczy sześćdziesiąt procent od dwa tysiące ósmego roku. Czym, czym my sobie tu zasłużyliśmy? Zniszczenie polskiego złotego! Szanowni państwo, bo w dwa tysiące ósmym roku to dolar kosztował dwa złote. Jak ktoś zarabiał dwa tysiące złotych, no to zarabiał tysiąc dolarów. No ale od tego momentu to się wszystko zawaliło. I Mateuszek, i jego wcześniejszy szef Tusk zniszczył złotówkę z dwa na trzy, na cztery, na pięć i szanowni państwo, niektórzy będzie sześć i wejdziemy do strefy euro. No i nam powiedzą, szanowni państwo, że trzeba, no wtedy bardzo ładnie się zdewaluują kredyty polskim oligarchom, zagranicznym korporacjom. No, Ale zapominają dodać, że zdewaluują się nam wszystkie emerytury, zdewaluują się nam zarobki, może i kredyty co niektórym się zdewaluują, będą mieli niższe oprocentowanie, ale kto za to zapłaci? Polska stara babka i stary dziadek i każdy pracujący Polak. Szanowni Państwo, my za to zapłacimy po to, żeby polska oligarchia, która jest skrajnie zadłużona na wysokim oprocentowaniu na takiej złotóweczce, miała tanie kredytki. Szanowni Państwo, tak to jest. Zmierzamy nie w stronę zawalenia Portugalii, Grecji. Naprawdę, to jest linia cienka wszystko. Linia cienka i wszystko jest tak wyżyłowane, tak rozkradane, tak niszczone. I dlatego żywność w Polsce drożeje siedem procent rok do roku. A cóż se będziemy żałować? Pozdrawiam. Wyślijcie to do swojej mamy, do swojego taty. Może coś się zmieni, a jak nie, to się nie zmieni. Pozdrawiam, cześć.